Już naprawdę na ostatnie proste jesteśmy do walki Fury'ego z Usykiem, o ile tam się nic nie wywróci, ale chyba się już nic nie wywróci. E, zaskakiwałeś mnie troszeczkę, nie ukrywam, jak mocno stawiałeś na Usyka w tym, może nie tak, że wyraźnie, ale byłeś pewny, że znajdzie sposób na Fury'ego, no ale po tej ostatniej walce Fury'ego to ja zgłupiałem, czyli rozumiem, że ty tym bardziej teraz stawiasz na Usyka.
Absolutnie tak. Wydaje mi się, że, że Usyk jest e, pięściarzem z innej galaktyki. Ta jego płynność, chodzenie, dwanaście rund w takiej intensywności, no to jest coś niebywałego. To jest coś tak naprawdę, czego jeszcze boks zawodowy nie widział w kategorii najcięższej. I ten typ, który tak naprawdę nie przyjmuje ciosów, bo teraz przyjął, przyjął od Dubois jeden cios poniżej pasa, tam na głowę może gdzieś coś, do Joshuły też tych ciosów naprawdę było niewiele. I wydaje mi się przewaga szybkości, odwrotna pozycja. Tu dużo osób mówi, że Fury będzie się wieszał. Owszem, możesz się wieszać, ale z Mańkutem jest trudno. On jednak stoi, tą rękę ma z tyłu i złapać go, sklinczować jest bardzo trudno i zawsze będzie z tyłu miał wolną lewą rękę. I tutaj y, będzie to naprawdę utrudniało. Dwa Usyk nie stoi, żeby, żeby ktoś go wieszał się na nim. Na pewno w walce dwunastorundowej będzie taki fragment walki, że walka będzie z bliska. Natomiast Usyk to jest fenomen pięściarski, pięknie obchodzi, ma wydolność, szybkość, taką samą, mm, gdzieś to yy, było tak, że Usyk nie przegrał, nigdy chyba na pewno dwunastej rundy nie przegrał, ale chyba jedenastej też, z nikim. Czyli im dłużej walka trwa, tym lepiej. I teraz jeśli z kimś boksujesz i ktoś, jego średnie tempo to jest e, obroty dziesięć, a twoje, twoje obroty normalne to są sześć, to ty już od pierwszego gongu, od pierwszej minuty nie masz kondycji. Dlatego, że ty nie umiesz pracować na tych obrotach. Ty możesz próbować się dostosować tak jak Bellew, ale szybko się wyłączysz i wydaje mi się, że to będzie tutaj klucz i, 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 i dla mnie faworytem jest Usyk. Oczywiście nie można tutaj skreślać Fury'ego, tym bardziej, że to jest ponad dwumetrowy facet, mistrz świata, ciężkie ręce, też w ringu jest sprytny, natomiast osobiście chciałem, żeby to wygrał Usyk. Usyk jest wizytówką boksu. Usyka boks jest ponadwymiarowy. Fury to, co zrobił z walką z Ngannou, to jest wstyd dla boksu. To nie jest ktoś, oczywiście Gypsy King, dużo mówi, jest o nim głośno, natomiast dla mnie to jest facet niepoważny. Oczywiście należy mu się szacunek, bo jest mistrzem świata i tak dalej. Kapitalne walki z Wilderem, A historia go przez jego barwny język zapamięta. Natomiast Usyk jest tą ikoną taką, tytan pracy. Jest z kraju, który nie ma mocnego rynku, nie ma, nie, nie są, nie idą za nim żadne funty, żadne dolary, żadne euro. Jest biedna hrywna i on mimo wszystko, nie było jeszcze w historii takiego pięściarza, które wszystkie walki o stawkę walczy na terenie rywala. Ktoś mówi, że Muhammad Ali walczy po e, całym świecie. Nieprawda. On walczył, bo nie miał licen- licencji, ale te pojedynki, nieważne w Niemczech czy gdzieś, robił dalej jego promotor, tylko że nie w Ameryce, czy to w Kanadzie.
No i z jakimi rywalami wtedy w Niemczech się bił?
No, więc, więc Usyk dla mnie, jeśli wygra z Tysonem Furym, to będzie to najlepszy mistrz w historii wagi ciężkiej, jak nie ogólnie w całym boksie zawodowym, w sposób sportowy. Natomiast tutaj trzeba dodać aspekt, który idzie za Muhammadem Alim. E, szedł nie tylko sport, to, że on odmówił walki, walki wojny w Wietnamie, e, ta jego charyzma i tak dalej, to spowodowało, że jest wielki kult Muhammada Alego. Ale jeśli patrzymy i rozbieramy to na czysty sport, to ośmielam się stwierdzić fakt, że Usyk jest najlepszy. Jeśli wygra z Furym, to dla mnie w kategorii ciężkiej jest najlepszym ciężkim w historii.
Mhm. To jeszcze ostatnie pytanie a propos tej walki, bo tak lubisz rozkładać e, na czynniki pierwsze. A co jeśli Fury wyjdzie, całą walkę przeboksuje jako mańkut? Czy tutaj Usyk nie zwariuje?
Yy,
Bo on ma jednak tą przewagę, że bije się z praworęcznymi, prawda?
wiesz co? No tak, tylko, <laughs> tylko on nie zrobi tego, bo yy, z Kliczką boksował dużo jako Mańkut, z Derekiem Chisorą walczył jako zawodnik leworęczny, natomiast czy z Otto yy, Walimem już nie, bo to jest Mańkut i, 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 i to już bał się ryzykować, bo jednak to jest dla niego pozycja niepewna i podejrzewam, że na treningach rzadko, rzadko się zdarza, żeby Fury jako Mańkut na treningu walczył z Mańkutem.